Hej, cześć, witajcie, z tej strony Tomson. Dawno mnie tutaj nie było, przepraszam was za tak długi okres oczekiwania na kolejny film, ale niestety przez brak czasu, i to naprawdę spory brak czasu, przez te parę dni od ostatniego materiału nie mogłem po prostu dać rady nagrywać większej ilości poradników czy też jakichkolwiek innych filmów na kanale P C Master. A w dzisiejszym filmie pokażę, jak skonfigurować sobie O B S a po zainstalowaniu go w najnowszej wersji na dzień trzydziestego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wchodzimy sobie po świeżo zainstalowanym programie w ustawienia i mamy tutaj takie zakładki jak główne, stream, wyjście, dźwięk, obraz, skróty klawiszowe, ułatwienia dostępu, zaawansowane. Przy nagrywaniu O B S-em, a nie streamowaniu, będzie nas interesować zakładka wyjście i tutaj sobie mamy coś takiego jak tryb wyjścia, klikamy zaawansowane i przechodzimy do zakładki nagrywanie. Mamy tutaj ustawienia nagrywania, ścieżka pliku, format nagrywania, enkoder obrazu, enkoder dźwięku i wiele innych. Nas interesuje ścieżka pliku. Tutaj będzie wybór ścieżki pliku, gdzie ma być zapisywany materiał, który zostanie zarejestrowany naszym O B S-em, czyli wybieramy sobie miejsce docelowe pliku zapisanego przez O B S. W moim wypadku weźmiemy sobie na przykład na dysk D i sobie tworzymy na przykład katalog O B S nagrania i tam będzie nagrywany cały obraz zarejestrowany O B S-em. Natomiast poniżej wybieramy sobie format nagrywania. Ja proponuję wybrać sobie M P cztery, enkoder obrazu. Tutaj w zależności od tego, jakiej wydajności jest wasz P C, ja zazwyczaj sugeruję wybieranie sobie enkodowania X dwieście sześćdziesiąt cztery. Jest to enkodowanie procesorem. Enkoder dźwięku zostawiamy bez zmian. I tutaj już nic praktycznie nie musimy zmieniać w tej zakładce powyżej. Zjeżdżamy sobie scrollem niżej, mamy tutaj coś takiego jak ustawienia enkodera. Typ przepływności zostawiamy na C B R, przepływność bitowa to jest jakby w skrócie jakość obrazu zarejestrowanego przez naszego O B S a. I tutaj polecam sobie to zmienić też w zależności od wydajności naszego P C ta. Jeśli macie, załóżmy, nie wiem, tam jakiegoś Ryzena z na przykład jakimś G T X-em szesnaście pięćdziesiąt czy Intela, załóżmy i piątkę trzynastej generacji z jakąś kartą graficzną od Nvidia, też załóżmy jakiegoś R T X-a czy G T X-a szesnaście pięćdziesiąt czy nawet dziesięć sześćdziesiąt, to jeśli to jest taki średniej klasy komputer, czy też, y, no, przy high-endowych jednostkach, to tam znaczenia nie będzie, możecie sobie tutaj ustawić ile chcecie, byleby wam starczyło miejsca na dysku, ale tak jak mówię, ustawiamy sobie tutaj przepływność bitową, na przykład jeśli nagrywamy sam obraz, w sensie nie gry, tylko poradniki czy coś, ustawmy sobie na przykład na dwadzieścia pięć tysięcy i to jest taka, myślę, spokojna, optymalna przepływność bitowa dla takich zastosowań i w tej zakładce nie musimy już nic zmieniać. Pamiętajcie, że tutaj im większa wartość będzie tutaj, tym teoretycznie lepsza jakość waszego obrazu będzie. Jeśli na przykład zobaczycie na waszych nagraniach, gdy nagrywacie gry czy cokolwiek, że powstają jakieś smużenia czy coś, zwiększcie sobie tą wartość i zwiększajcie, dopóki tych smużeń nie będzie.
a będzie Was to zadowalać. Pamiętajcie, że im większa ta wartość również, tym bardziej obciąża Wasz komputer i tym bardziej może Wam spaść wydajność w, w grach, w które sobie gracie, nagrywając je O B S-em. Teraz tutaj klikamy zastosuj, przechodzimy sobie do zakładki dźwięk. Tutaj częstotliwość próbkowania ustawiamy sobie na czterdzieści osiem kiloherców, kanały stereo. Możemy sobie tutaj wybrać urządzenia audio, czyli urządzenie, które jest odpowiedzialne za odbieranie dźwięku i tutaj mikrofony do tego urządzenia audio, czyli tu urządzenie wybieramy, które jest odpowiedzialne za dostarczanie dźwięku do naszego materiału wideo. Więcej tutaj nic nie zmieniamy. Następna bardzo ważna zakładka jest to zakładka obraz i tutaj mamy rozdzielczość bazowa, czyli rozdzielczość naszego monitora. Jest to Full H D w moim wypadku. I tu będziecie mieć większą, klikacie sobie i tutaj zmieniacie na przykład na dwa K czy tam cztery K. Rozdzielczość wynikowa skalowana to jest rozdzielczość, którą O B S rejestruje i zapisuje z taką rozdzielczością na wasz dysk, czyli to jest rozdzielczość wynikowa, jaką wasz materiał będzie miał po zarejestrowaniu go już na waszym komputerze. Wybieramy sobie rozdzielczość waszego monitora, żeby to było w rozdzielczości natywnej, taką jaką ma wasz rozdzielczość monitora. I wartość F P S-ów wybieramy sobie tutaj sześćdziesiąt, żeby było to płynne i fajnie wyglądało. I z tych zakładek tutaj to będzie na tyle. W następnym etapie, zapewne żeby cokolwiek móc nagrać, musimy dodać sobie źródło obrazu, które będzie przechwytywał nasz O B S. Mamy tutaj sceny i robimy sobie scenę, jeśli nie mamy tu żadnej, tym przyciskiem plusika i nazywamy scenę i ją dodajemy. Gdy już ją dodamy, mamy tutaj źródło obrazu, klikamy prawym przyciskiem myszy, klikamy dodaj i tutaj wybieramy przechwytywanie ekranu, klikamy OK, tutaj klikamy OK i jak widać pojawia się tutaj wasz ekran, który jest przechwytywany. Żeby rozpocząć nagrywanie, klikamy tutaj rozpocznij nagrywanie, wtedy O B S rejestruje obraz i zapisuje go do wybranej wcześniej lokalizacji, którą wybraliście sobie na waszym dysku twardym, na waszym komputerze. Żeby dodać sobie jakieś filtry do na przykład waszego mikrofonu, czy też, y, jakie innekolwiek filtry do urządzeń audio, klikamy sobie prawym przyciskiem myszy tutaj na mikser dźwięku, filtry i tutaj możemy sobie dodać filtry tym oto plusikiem, bramkę szumów, ekspander, kompresor, kompresor górnokierunkowy i wiele innych tutaj, y, wtyczek czy też rozszerzeń. Żeby dodać takie rozszerzenie, klikamy na nie, klikamy tutaj OK i mamy tutaj szereg ustawień, które możemy sobie dostosować, żeby jakość tego dźwięku była zadowalająca dla nas samych. Żeby taki filtr usunąć, klikamy na niego prawym przyciskiem myszy i klikamy przycisk usuń, potwierdzamy tak i mamy filtr usunięty. Żeby ściszyć, podgłośnić sobie nasz mikrofon, mamy tutaj taki suwak w mikserze dźwięku, że zmniejszamy go, gdy chcemy, żeby było ciszej i zwiększamy go, żeby było głośniej. Tak samo robimy analogicznie z urządzeniem audio, czyli z naszymi, w cudzysłowie, głośnikami. Z takich podstawowych, że tak powiem, ustawień O B S-a do nagrywania to by było na tyle. Dzięki za trwanie do końca, zostaw łapkę, subskrypcję i do następnego. Mówił Tomson, hej, cześć i czołem.